Witajcie kochani, dzisiaj zapraszam Was na film poświęcony, jak zrobić maść z glistnika jaskółcze ziele. Do tego będziemy potrzebowali glistnik, jedna część, drobno rozdrobniona, o tak, drobno pokrojona, bez korzenia, całe ziele z kwiatami i z zielonymi strąkami, bez suchych brązowych strąków. Do tego taka sama ilość objętościowa, czyli ekstrakt będzie 1 do 1, oleju dowolnie przez Was wybranego. Zalewamy ten glistnik olejem i macerujemy od doby do 3 dób. Teraz, zanim przystąpimy do tego dzieła, trzeba ten glistnik dokładnie obejrzeć. Usuwamy wszelkie porażone przez choroby grzybowe liście i oglądamy od spodu, ponieważ o tę porę, jak nastąpiły upały, na tych liściach możecie znaleźć takie, jak to białe, co widzicie, mam nadzieję. O. To są takie osłonięte jaja i później młode larwy mączlika warzywnego, takiej białej muszki, która atakuje kapustne, a to jest jego pierwsza roślina żywicielska, <clears throat> glistnik. No jak już to wszystko obejrzycie, pousuwacie, umyjecie, to trzeba wysuszyć i rozdrobnić, zalać olejem, zakręcić w słoiku, zostawić na ten czas, który jest dla Was wygodny. Ja to robiłam przez dni dwa, znaczy dwie doby, w poniedziałek to siekałam, a dzisiaj podgrzałam i przelałam. Podgrzewamy to, przelewamy całą zawartość słoika do miseczki postawionej na garnek do kąpieli wodnej, tak? Ona musi być gorąca i poddajemy tej obróbce termicznej w tej miseczce na parze jakiś kwadrans, to wystarczy. W tym czasie odważamy sobie, znaczy wiedząc ile potrzebowaliśmy, ile nam wyszło oleju, odważamy sobie 10% objętości oleju, odważamy sobie wosku. Wosk kupicie w sklepach, w drogeriach, które sprzedają takie elementy do samodzielnego robienia kosmetyków, jest ich kilka w internecie, a możecie też poprosić znajomego pszczelarza, byleby wam węzy nie dawał, tak? Bo te węzy to są różne, ale taki dziewiczy wosk może wam ktoś da. Czyli jeżeli było 150 ml oleju, to bierzemy 15 gram wosku, no ja tu dałam 13 mojego takiego plastra. Wkręcę wam fragment tego filmu, żebyście zobaczyli, jak to robiłam. I teraz będę wrzucała wosk. On jest takimi paprochami, bo to jest ula wosk. On się rozpuści bardzo łatwo. Pokażę wam, no tego nie jest mało. Ale jeżeli to zbić w kulkę, to tego będzie bardzo mało.
Się zaraz rozpuści, bo wosk potrzebuje 60 stopni do tego, żeby się rozpuścić. I jak tylko ten wosk się rozpuści, przez sitko przelewamy już do docelowego, wyparzonego. Dlaczego wyparzonego? No, żeby szybko wysechł, słoiczka. I przed zakręceniem tej gorącej maści, no bo ona jest gorąca, jak będziecie przelewać. Ważne, żeby było gorące, bo wosk w temperaturze 60 stopni zacznie wam stężeć, tak? Tężeć, czyli krzepnąć. Dlatego też sitka nie bierzcie perlonowego, tylko weźcie normalne metalowe sitko, bo perlonowe się zniekształci przy gorącym tym płynie. To ma się nie gotować, tylko ma sobie tak bulkać. No, olej nie wrze w temperaturze 100 stopni, tylko takie będzie odparowywał. Przez ten kwadrans się tam dostanie więcej tych pożytecznych składników, elementów z glistnika, no i rozpuści nam się wosk bez żadnego problemu. I przed zakręceniem przykrywamy jakimś ręcznikiem papierowym słoiczek, zakręcamy po to, żeby jeszcze ewentualnie to, co będzie nam tu parowało, żeby się skropiło, żeby nie było rosy tam na tej nakrętce, tylko żeby się na tej ręczniku papierowym skropiło. I później wstawiamy do lodówki do stężenia. Nie musicie tego w lodówce przetrzymywać, możecie to trzymać normalnie w jakiejś szafce w temperaturze takiej pokojowej, ale no nie przekraczającej tych 30 stopni, bo to niezdrowe dla wszystkiego. I tak rok w tej lodówce, jeżeli będziecie trzymać, to śmiało rok to będzie sobie stało. I smarujemy tym no te minimum 3 razy dziennie. Tak, gdybyście chcieli wzmocnić działanie tej maści z glistnika, to dodajemy albedo z 1/4 skóry dużego grejpfruta, też rozdrobnione już do tej zimnej maceracji, później to razem też podgrzewamy i zlewamy już taki wzmocniony. No ale nie musicie, możecie z samego glistnika. Mówię, robię to na prośbę jednej z pań. Nie wiem, do czego ja to zużyję. Może komuś sprezentuję. Dobra, no to buziaki. I zapraszam na kolejny film już teraz. I serdecznie dziękuję za to, że byliście do końca. Buziaki. Pa, pa.